Witam Was serdecznie z nad pięknego, wiosennego, wysokiego bobru. Sporo wody płynie. Cieszy mnie to ogromnie, bo zbliża się tarło lipieni. No w takich warunkach jak teraz, jeśli utrzyma się taka woda, będzie wysoka, no to jest dobrą prognozą dla zbliżającego się tarła lipieni. Słuchajcie, no dzisiaj powinienem być nad jakąś piękną bałtycką plażą, gdzieś tam z tyłu powinien być klif, bo temat, o którym dzisiaj chciałbym porozmawiać, to morskie trocie, a ściślej mówiąc, to jakiego zestawu, jakim sprzętem łowię morskie trocie, co używam do połowów morskich troci. Miałem to szczęście łowić w kilku miejscach te piękne ryby. Dawno, dawno temu łowiłem u wybrzeża Nowej Zelandii. Dokładnie tak samo wchodzące pstrągi z rzek jak u nas i tam udało mi się złowić kilka srebrniaczków. Natomiast najczęściej miałem okazję łowić w Bałtyku. W kilku miejscach miałem tą przyjemność łowić na kilku wyspach duńskich. Łowiłem w kilku miejscach na wybrzeżu i głównym Szwecji, jak i jednej z najpiękniejszych wysp szwedzkich, Gotlandii. Łowiłem również na wybrzeżu norweskim. No i oczywiście w Polsce. W Polsce jest kilka bardzo znanych miejsc trociowych. To jest ten moment, zresztą przed samymi świętami Wielkiej Nocy. Piękne ryby w Polsce były łowione. Kilka przepięknych, okazałych egzemplarzy kolega ze Słupska złowił w naszej właśnie polskiej, na naszym polskim wybrzeżu na muchę. Słuchajcie, co używam do połowu morskich troci? Zacznę może od wędki. Do połowu morskich pstrągów używam wędki 9-stopowej w klasie 8. Jest to wędka w uzbrojeniu morskim, czyli uchwyt kołowrotka jest tak zbudowany, aby był odporny na wodę słoną. I wędzisko takie ma zdecydowanie większe przelotki, większe, czyli mają większą średnicę, przez co linka w rzutach na znaczną odległość po prostu najzwyczajniej w świecie łatwiej się przesuwa. Jest to wędka szybka, używam szybkiego wędziska, full flexa, ze względu przede wszystkim właśnie na potrzebę wykonywania długich rzutów. Jeśli chodzi o kołowrotek, kołowrotek Large arbor, który pomieści poza linką przynajmniej 150 metrów podkładu. Zdarza się tak, że przy dużej trocie ona potrafi wyciągnąć poza linką jeszcze znaczną część podkładu. Także tutaj nie oszczędzajcie na podkładzie, wybierając się na takie ryby, przynajmniej 150 metrów 50-funtowego podkładu pod link. Jeśli chodzi o przypon, jakiego używam, to jest to bardzo ważny element przy połowie troci. Staram się używać najdłuższych z możliwych przyponów. Oczywiście najdłuższych, aby to rzucanie, jak wcześniej wspomniałem, na znaczną odległość było komfortowe. Czyli najczęściej używam przyponu o długości około półtorej długości wędki. Bywa tak, że sytuacja zmusza na przykład bardzo ciche dni, bezwietrzne dni, że ten przypon musi być jeszcze, jeszcze dłuższy. Używam przyponów fluorokarbonowych, konicznych, gotowych takich, niewiązanych. Bywa tak, że ostatni odcinek tylko dowiązuję i ten ostatni odcinek, jakiego używam, to jest fluorokarbon w przekroju 0,24 minimalnie, 0,28 mm. Ostatnio mówiłem o łowieniu pstrągach i to były takie same średnice tych fluorokarbonów. Różnica jest taka, że przy połowie pstrągów na streamera na wiosnę, na przykład tutaj na Bobrze, mimo wszystko linka tonąca, która jest pod wodą, jest niesiona przez nurt i przeciążenia przy braniu dużej szczególności ryby przy długiej lince są bardzo duże. Stąd też tak samo grube żyłki, jakich używam przy łowieniu troci. W warunkach bezwietrznych troszkę cieńsze żyłki, czyli 24, 0,24, 0,25. Jak wieje, woda jest lekko zmącona, można sobie pozwolić na 0,28. Ważne jest, żebyśmy przywiązywali naszą muchę nie na stały, tylko z oczkiem, z pętelką, żeby ta mucha nam swobodnie, elegancko na końcu tego przyponu powiedzmy sobie dyndała. Jakich much używam? Woda brzozowa, słuchajcie, teraz jest najlepszy czas na to, żeby napić się wody, którą dają nam brzozy. Tutaj cały brzeg mam porośnięty brzozami, więc mogę sobie pozwolić na to, żeby tego pysznego trunku spróbować. Przepyszna jest, słodziutka. Polecam, jak ktoś ma z Was okazję gdzieś tam sobie spuścić troszkę z brzozy, czy też kupić taką wodę brzozową, przepyszna. Jakich much używam? Ach, ważna sprawa, zanim do much przejdę, linka.
Słuchajcie, swojego czasu używałem dwóch linek. Pierwsza linka, jakiej używałem, to była linka Rio Shortbound z intermedialną głowicą, ze skróconą głowicą w klasie ósmej i przestałem używać tą linkę. Obecnie używam tylko i wyłącznie linki Royal Wolf Triangle Taper. Jest to linka intermedialna na całej swojej długości, czyli głowica i running jest intermedialny w takim oto kolorze. Jest to linka z tradycyjną drugą głowicą i jest to linka, którą jeśli chodzi o rzuty dystansowe, no na pewno jest, nie chcę słowa użyć lepsza, ale na pewno bardziej się nadaje do tego, wygodniej, łatwiej rzucać jest na dystans linkami z długimi głowicami, aniżeli z skróconymi. Kiedyś myślałem odwrotnie, myślałem, że krótka głowica, gdzie jest ta masa na krótszym odcinku, będzie łatwiej wysyłać na dużą odległość. Nie. Linki z długimi głowicami są to linki dedykowane właśnie do rzutów dystansowych. Stąd też polecam tego typu linkę. Dostępna jest w wielu miejscach w Polsce, natomiast dystrybucją zajmuje się wrocławski Flyhouse. Tam dostaniecie na pewno linki Royal Wolfa. Zresztą jeśli chodzi o linki pływające, to jest jedyna intermedialna, którą mam, Triangle Taper tej marki. To chyba wszystkie pływające linki, jakich używam, to są właśnie Royal Wolfy. Kapitalne linki, polecam. Trwałe, bardzo miękkie, świetnie zaprojektowane do dalszych rzutów. Wracam do muszek. Jakich much używam? Jeśli chodzi o Bałtyk, to powiem Wam szczerze, że przez kilka dobrych lat eksperymentowania z różnymi muchami używam w tej chwili tylko i wyłącznie imitacji krewetek. Nie używam już imitacji małych rybek, chociaż bywają bardzo skuteczne. To nie jest tak, że inne muchy nie działają. Nie, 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 absolutnie. Jest bardzo wiele miejsc i bardzo wiele momentów, kiedy dużo bardziej pożądane przez ryby, czy też zjadane przez ryby są na przykład kiełbrze u wybrzeży Wysp Duńskich, czy na przykład tobiasze w Polsce i w Szwecji, szczególnie na przykład cierniki świetnie się sprawdzają w Norwegii. Natomiast ja od paru lat używam imitacji krewetek i te krewetki świetnie mi się sprawdzają. Jeden model krewetek w różnych wielkościach, w różnej kolorystyce, w różnych wariantach, w różnym ciężarze. Jak zmieniam ciężar? Ano przy budowie takiej krewetki kilka zwojów lamety ołowianej, drucika ołowianego na trzonek haczyka i na to buduję muchy. Muchy, którą używam, wzoru, którego używam, jest to Pater Griesen Fly. Jest to mucha, która, tutaj pokażę Wam Pater Griesena takiego w naturalnych kolorach.
Staram się, jeśli chodzi o ryby łowione w Bałtyku, nie używam dużych much. Są to haczyki od szóstek do dziesiątek. Rzadko kiedy sięgam po czwórki, jeśli chodzi o tego typu muchy. Znowu, była to kwestia po prostu sprawdzania przez lata różnych wariantów tych much i różnych wielkości. I w Bałtyku rzeczywiście mniejsze krewetki sprawdzają mi się bardziej. Na taka szara, którą pokazywałem przed chwilą, bardzo dobra w Danii. Tutaj na przykład taka krewetka, która dużo bardziej bywa skuteczna na wodach szwedzkich, norweskich. I po takie malusieńkie, malusieńkie patergrizeny, które uwielbiam stosować na przykład w Szwecji. No to jest muszka bardzo mała. Nie wiem, czy ją będzie dobrze widać. Natomiast na taką malutką krewetkę złowiłem najwięcej troci. I to niektóre z tych ryb były bardzo okazałe, bo miałem to szczęście złowić ryby 70 i ponad 70 centymetrowe. W warunkach bardzo wietrznych, jak woda jest brudna, sięgam po takie bardziej pomarańczowe, kombinowane krewetki, też w patergrizeny i świetnie, świetnie one mi się sprawdzają. Jest to tego typu mucha, którą mógłbym porównać do czarnej pijawki przy łowieniu pstrągów. Niektórzy mówią, nieważne na co łowisz, ważne, żebyś łowił na patergrizena trocie. Co jeszcze jeśli chodzi o sprzęt? Bardzo pomocna bywa przy łowieniu, szczególnie jak się brodzi, stripping basket, czyli ten koszyk, ta miska, którą montujemy sobie do pasa, tu wprowadzamy linkę. Dlaczego i po co stripping basket? W momencie, kiedy łowimy na linki pływające, nie jest on tak bardzo potrzebny, dlatego że ta linka, którą ściągamy, ona po prostu pływa sobie wtedy tutaj. Mimo wszystko te fale potrafią ją ściągać, za nami plątać i tak dalej. Natomiast w momencie, kiedy używamy linek intermedialnych, a są to linki tonące, to te linki jeszcze mieszane przez fale potrafią zahaczać nam o kamienie przy dnie, o skałki, o roślinność wodną. I to utrudnia potwornie łowienie. Taki koszyk, przyzwyczaicie się do niego szybko, jak go zaczniecie używać. Jest bardzo, bardzo pomocny, bardzo wygodny w używaniu, także polecam serdecznie. Ja tu jak zwykle, słuchajcie, jak się spotykam z wami, towarzyszy mi tu pies. Chodź tu, Reti, pokaż się. Pokaż się elegancko. Chodź tutaj. No, ona żyje swoim życiem, robi to, co chce. To jest najszczęśliwsze stworzenie świata. Ma w nosie sytuację obecną. Jest szczęśliwa, bo musimy być w domu tutaj i ten cały czas spędzamy z psem. Wracając do sprzętu. Jak wspomniałem, bardzo, bardzo pomocny koszyk dla osób, które mają problemy z równowagą. Bardzo przydatny jest kijek do brodzenia. Śliskie kamienie, śliskie podłoże w morzu utrudnia chodzenie. Bardzo taki kijek pomaga.
Tego gadania trochę mi zasycha w gardle. Poza tym ja uwielbiam tą wodę brzozową, także popijam sobie ją dość regularnie. Także patyk do brodzenia. Bardzo istotny jest podbierak. Niezależnie od tego, czy łowicie brodząc, czy łowicie z bellyboata, bo bellyboat jest świetnym rozwiązaniem do łowienia morskich troci. Oczywiście już tutaj trzeba przestrzegać wszystkie zasady bezpieczeństwa, czyli nawet jeśli łowicie niedaleko brzegu, zawsze miejcie na sobie kamizelkę asekuracyjną. Czy jest to automatyczna kamizelka, czy zwykła taka kamizelka, którą używa się na przykład przy spływach kajakowych i tak dalej, i tak dalej. Miejcie to na sobie, nawet pod kurtką. To w momencie, kiedy doszłoby do czegoś, na pewno będzie pomocne i może wam uratować życie. Odradzam używania linek i kotwic przy łowieniu bellyboata w morzu, bo widziałem taką sytuację nad polskim morzem wiele lat temu, jak jeden właśnie z łowiących chciał być sprytniejszy, nie machać tymi płetwami, rzucił sobie kotwicę i jedna z takich fal nakryła go i prawie się przewrócił z tego bellyboata. Cały był mokry, niewiele brakowało i by fiknął koziołka, także odradzam używania kotwic. Bellyboat jest na tyle bezpiecznym urządzeniem do pływania, że fale, szczególnie takie, które są na Bałtyku, ja nie mówię o falach sztormowych, ale takich, kiedy rozsądnie możemy pływać, nie są na tyle niebezpieczne, żeby stanowiły zagrożenie. Natomiast zawsze w towarzystwie, jeśli już się decydujecie na bellyboata, i z głową. To zresztą czy łowicie z łodzi, czy z bellyboata, czy z kajaka, to zawsze z głową, zawsze rozważnie, bo wpaść do wody i zrobić sobie krzywdę jest nietrudno. Wracam do podbieraka. Podbieraka, który ja używam do połowu troci, to jest podbierak aluminiowy. To jest, słuchajcie, nieduży podbierak, natomiast on jest tej wielkości, że mi nawet okazała ryba tutaj wchodzi. To jest podbierak <laughs> amelinowy, który dodatkowo ma pianki tutaj na brzegach, on pływa. Jest kapitalny na przykład w sytuacjach, kiedy złowimy rybę, chcemy sobie ją przetrzymać, kładziemy na wodzie, ryba jest w środku, podbierak jest na powierzchni wody, mamy czas, żeby na przykład wyciągnąć sobie aparat, żeby zrobić zdjęcie. Oczywiście mocowany jest magnesem do pleców, mocuję sobie to na rozciągliwej takiej tutaj sprężynie, żeby go nie zgubić. Siatka jest z gumy, żeby te ryby, które łowię, w jak najlepszej kondycji wracały do wody. Gumowa siatka nie ściąga tak tego śluzu, którym pokryte są ryby, który jest bardzo, bardzo ważną częścią ochrony rybiej skóry, rybich łusek.
Przydaje się ochraniacz na palce w momencie zbierania, w momencie prezentacji, ściągania linki, żeby ta linka po ochraniaczu nam szła, nie po gołej skórze. Drobinki piasku na lince potrafią przeciąć skórę, słona woda, bardzo nieprzyjemne. Później te przecięcia skóry są na palcach, także też to polecam. Oczywiście okulary, pasek bardzo ważny przy butospodniach, bo wywrócić się w morzu jest bardzo łatwo. Nieraz widziałem wywracające się osoby, nieraz się wywróciłem i ten pasek zabezpiecza, żeby nie nalała nam się woda do środka, do butospodni. Gdzie i w jaki sposób łowić trocie? Słuchajcie, to łowienie troci samo w sobie technicznie jest dosyć proste, bo jest to klasyczne łowienie na streamera. Natomiast to, w jaki sposób te ryby odnajdujemy, już nie jest takie proste. Jest to jedna z trudniejszych ryb, jeśli chodzi o znalezienia odpowiedniego miejsca do ich połowu w odpowiednim czasie. Są oczywiście miejsca, które są na tyle charakterystyczne, że te trocie tam kręcą. Natomiast przy takich długich odcinkach linii brzegowej, jak na przykład szkiery szwedzkie, czy też linia brzegowa na Wyspach Duńskich czy szwedzkich, nie jest to takie proste, żeby to miejsce odnaleźć, to miejsce powiedzieć: tutaj będę dzisiaj łowił i tutaj te ryby na pewno będą. Jest to jedna z trudniejszych rzeczy i to jest ta układanka, którą ilość tych składniowych, które znamy, pozwolą nam na to, żebyśmy złowili to. Wytypowanie miejsc, gdzie możemy złowić trocie, jest trudną sprawą. Musimy uwzględnić kilka czynników w wyborze miejsca, w którym będziemy łowili. Bardzo, bardzo istotne są ruchy wody. Te ruchy wody związane są na ogół z wiatrem. Patrzcie na to, sprawdzajcie prognozę, patrzcie, jaki jest wiatr. Czy jest to wiatr, który wnosi, wprowadza nam wodę do zatok, czy jest to wiatr, który powoduje, że tej wody będzie dużo mniej w zatokach. Niestety to nie jest najlepszy moment do łowienia troci. Mniej wody w zatokach powoduje, że te ryby się odsuwają od brzegu, są dużo, dużo trudniejsze do złowienia dla nas, dla muszkarzy. Chyba że mamy bellyboata, no to wtedy możemy ten dystans pokonać, wypłynąć troszeczkę od brzegu, spróbować łowić te ryby. Jeżeli łowimy na bellyboacie, nie szukajcie bardzo głębokich miejsc. Cała sztuka łowienia troci na muchę, możliwość łowienia troci na muchę jest wtedy, kiedy te ryby wchodzą na płytką wodę. Płytką wodę, czyli wodę Powiedzmy do 3 metrów głębokości. Jest to woda, w której bardzo skutecznie możemy poławiać na muchę. Wracając do wiatru, patrzcie się, zwracajcie uwagę na to, w jaki sposób się ustawiacie do tego wiatru, żeby było Wam wygodniej rzucać. Właśnie w tej chwili troszeczkę wiaterku tutaj zawiało, przesunęła się ta wędka. Natomiast najistotniejsze jest to, czy ten wiatr wprowadza wodę, czy powoduje to, że tej wody w zatokach nie mamy. Oczywiście temperatura wody to jest bardzo, bardzo istotne. Sprawdzajcie ją, termometr zawsze w zestawie trociarza powinien być i woda, jeśli ma 9, 10 stopni, 11 stopni, to jest genialna. Jeżeli ma 6-7, to jest ta bariera, w której trocie zaczynają być aktywne, w której trocie zbliżają się do brzegu na żerowiska. Zwracajcie uwagę na płytką wodę w zatokach, czy jest w niej życie, czy jakieś bezkręgowce typu właśnie krewetek się nie zbierają, czy drobnica się nie zbiera. Jeśli uda Wam się podczas łowienia troci złowić inne ryby, takie jak okonie na przykład, czy jazie, to dobrze, to jest dobry znak, bo to znaczy, że ryby zaczynają się w tym miejscu kręcić, za nimi podążają też stada troci. To jest kolejna rzecz. Jeżeli łowicie w kilka osób i złowi ktoś rybę, to trzeba w tym miejscu łowić, bo to oznacza, że stado troci jest w pobliżu. Bywa tak oczywiście, że pojedyncza tylko ryba się przemieszcza, natomiast na ogół te ryby pływają po 2, 3, a nawet po kilka w stadzie, <coughs> przepraszam, penetrując przybrzeżne płycizny. I to jest znak, że po pierwszej rybie trzeba bardzo być aktywnym, szybko obławiać, bo jest prawdopodobieństwo, że jeszcze inne ryby się w pobliżu brzegu kręcą. Cóż, wolałbym być teraz, słuchajcie, na trociach, natomiast no jestem nad Bobrem. Nie wiem, czy w tym roku uda mi się pojechać na te piękne ryby, bo sytuacja jest jaka jest. W najbliższym czasie może troszeczkę się poluzuje i będziemy już mogli pojechać na ryby. Wtedy wykorzystajcie to. Natomiast no, dużo rozsądku dzisiaj w podejmowaniu decyzji odnośnie tego, czy na ryby, czy nie. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za wszystkie łapki w górze. Będziemy się spotykali wkrótce. Mam kilka pomysłów na zrobienie spotkań z Wami poświęconych stricte technikom rzutowym. W wypadku troci umiejętność rzucania na znaczną odległość się bardzo przydaje. Pozdrawiam Was serdecznie. Jeszcze raz dzięki i do zobaczenia. Cześć!